Witam serdecznie na gotowaniu z olejkami Young Living. Przygotowałem dla Was jedno danie, ale myślę, że bardzo ciekawe. Zrobimy sobie dzisiaj konfitowaną kaczkę na sałacie z puree z batatów. Może na początek a propos samej procedury konfitowania, to jest nic innego jak konserwowanie mięsa w dużej ilości tłuszczu. Jest to pieczenie w niskiej temperaturze, ale przez długi okres czasu, około 2 godzin, 3. Dlatego taką pierś z kaczki najpierw sobie zamarynowałem solą, pieprzem, czosnkiem, oliwą extra virgin i tymiankiem, rozmarynem. Ona poleżała 2 godziny najpierw w samych tych przyprawach, później rozpuściłem tłuszcz gęsi, akurat tutaj użyłem tłuszczu gęsiego, możemy też użyć tłuszcz kaczy. I zalałem te piersi tym tłuszczem, wstawiłem to do piekarnika na 100 stopni i to mi się piekło przez 2,5 godziny. Jest to francuska potrawa, dosyć znana i można powiedzieć, że to jest tradycyjna potrawa we Francji. Bardzo fajny to jest sposób, żeby zakonserwować mięso i mieć je na dłużej, ponieważ nie wyciągamy po upieczeniu tego mięsa z tego tłuszczu, tylko on może tam leżeć i tak naprawdę może leżeć tydzień. Dłużej nie próbowałem, więc nie będę Wam podpowiadał, jak długo takie mięso może leżeć, ale tydzień gwarantuję, że nic się z nim nie stanie i można go sobie użyć do sałaty. My dzisiaj będziemy wyciągać z tego tłuszczu tą pierś z kaczki i obsmażymy ją sobie na patelni grillowej, żeby była fajnie przesmażona, żeby skórka była chrupiąca. Mamy już ugotowane bataty. Jak wiadomo, to jest ziemniak dosyć twardy, więc on też potrzebuje czasu, żeby go ugotować. Dlatego wcześniej sobie już to przygotowałem. Gotujemy bataty od wrzącej wody z dodatkiem masła, żeby te puree nasze było takie delikatne. No i dodamy olejki. Przygotowałem kardamon i gałkę muszkatołową. Oprócz tego jeszcze mam trawę cytrynową, ponieważ do naszego obiadu nie może zabraknąć czegoś pysznego do picia, że mamy za oknem piękną złotą jesień, bynajmniej u mnie tak jest. To jak najbardziej polecam herbatę z trawą cytrynową. Dla mnie numer 1, także bardzo często lubię sobie pić nawet w pracy u mnie w restauracji. Gałkę muszkatołową damy do puree z batatów. Myślę, że to będzie bardzo fajne połączenie. Bardzo, bardzo będzie intensywny, ładny zapach. Natomiast kardamon, z kardamonem zrobimy tak, że wymieszamy go sobie z oliwą z oliwek extra virgin i polejemy na sam koniec naszą kaczkę, tuż już przed podaniem. Wtedy ten Olej na zimno najlepiej spożywać i on będzie bardzo fajnie podkreślał smak naszej kaczki. Także nic innego nie pozostaje jak zacząć. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda taka kaczka konfitowana. Ogólnie mam nadzieję, że to będzie widać. To jest ten właśnie tłuszcz gęsi i tu mamy zanurzone piersi. To będziemy później sobie wyciągniemy i obsmażymy ładnie na patelni. Zajmiemy się najpierw naszym puree. Wstępnie możemy sobie wstawić patelnię grillową, żeby nam się już nagrzewała do kaczki. W związku z tym, że kaczka jest soczysta i ona już tak naprawdę jest gotowa, chodzi tylko, żeby złapała temperaturę, możemy sobie mocno rozgrzać tą patelnię, żeby ją tylko przesmażyć lewa, prawa, żeby jej nie wysuszyć, bo wtedy nasze danie no, nie będzie takie już smaczne. Dobra, mamy puree. Bataty też Wam pokażę. Bataty pokroiłem sobie na mniejsze kawałki. Widać. Na mniejsze kawałki pokroiłem, żeby troszeczkę szybciej mi się one zagotowały. Żeby zrobić puree, też trzeba wstawić na ogień z powrotem już odcedzone z wody te bataty. Mały ogień robimy. Wlewamy sobie śmietanki trochę, 30. Wcześniej dodałem sól, pieprz w trakcie gotowania, ale nie za dużo, ponieważ puree to takie danie, które można sobie doprawić w trakcie kończenia już ubijania, ugniatania batatów, czy też ziemniaków, zależy z czego będzie robione takie puree. Także jak najbardziej można to sobie później jeszcze dokończyć. Mamy do ugniatania ziemniaków przyrząd. Zaczniemy o. To musi nam troszeczkę tutaj się grzać, żeby nam zrobiła się taka jednolita masa. Olejki będziemy dawać już na sam koniec, ze względu na to, żeby nie traciły swoich wartości. Nie wrzucam ich do takich gorących, gotujących się dań, tylko jak one już troszeczkę temperatury stracą, to jest gdzieś około 90 stopni, o 80 stopni, mniej więcej w takiej temperaturze dodaję te olejki, jeżeli chodzi o ciepłe dania, żeby też no, nie traciły swoich wartości nasze olejki. Zaczyna to nabierać już fajnych kształtów. Ile to jeszcze musi potrwać? Patelnia też jeszcze chwilę potrzebuje.
Jeżeli macie ochotę, to nasze puree zawsze można jakoś sobie urozmaicić. Jeżeli ktoś lubi prażoną cebulę, to można na sam koniec do takiego puree dodać też troszeczkę cebuli prażonej. Jeżeli ktoś typowo wegetariańskiego dania, typowo wegetariańskie dania też je, to też można sobie to urozmaicić jakimś innym warzywem. Można na przykład dodać też troszeczkę groszku na sam koniec, jeżeli już to jest gotowe danie, to żeby nam fajnie, najlepiej taki groszek delikatnie podgotować, świeży groszek, podgotować, żeby nie był rozmiękczony i wtedy on fajnie w takim puree też chrupie. Puree już będziemy mieli prawie gotowe, skończone. Jest gładka masa. Mieszamy teraz troszeczkę, żeby nam jeszcze odparowało. I zaraz będziemy się zabierać za naszą kaczuchę. U mnie jest to już ładnie odparowane. Pokażę Wam, jak wygląda taka masa. Opa. Taka nie jest to lejące. Będzie ładnie można ułożyć sobie na talerzu, przybrać dowolną formę, tak jak nam się podoba, aby też nasza potrawa cieszyła oko na talerzu. Dlatego ja też a propos cieszenia się potrawą przygotowałem sobie ładny talerz, ulubiony mojej żony. Także na tym talerzu sobie ułożymy nasze danie, tak żeby było widać. W międzyczasie herbata się zaparzyła. Dodamy sobie olejek, tak jak tu mówiłem, trawa cytrynowa. Na taki dzbanek naprawdę niewiele, myślę, że taka jedna kropelka to jest naprawdę sporo. Ja sobie lubię na łyżeczkę porcjować, żeby też nie przesadzić. Później trochę miodu, jak ktoś lubi goździk, cytryna i świetną mamy herbatę na jesień. Bardzo ładnie zaczyna pachnieć, czuć w kuchni, że coś tu się dzieje. Patelnię mamy nagrzaną, naprawdę dobrze mamy nagrzaną.
Zaczniemy te nasze piersi smażyć. Ja przygotuję od razu trochę więcej, ponieważ głodna rodzina czeka. Więc z Wami pokażę Wam, jak przygotowuję jedną porcję, ale przy okazji sobie już porobię porcję dla mojej całej rodziny. Na patelni nie musimy żadnego innego tłuszczu wylewać, jest to bez sensu, ponieważ tak naprawdę mamy w obfitości tego tłuszczu jest tutaj, a chodzi tylko o to, żeby te piersi ładnie przesmażyć. Dobra, piersi nam skwierczą. Smażymy od strony skóry, żeby skóra zrobiła nam się fajna, chrupiąca. Dla mnie osobiście bardzo fajnie wygląda kaczka, jak skórę się przetnie w taką kosteczkę delikatnie, wtedy ona się nam na talerzu wydatni i naprawdę to będzie ładnie wyglądało i eksponowało na talerzu. Także polecam też takie zabiegi sobie wykonywać. Dobra, nasza kaczka się robi. W międzyczasie przygotujemy sobie naszą oliwę z kardamonem. To nam jeszcze chwilę niech przestygnie, zanim dodamy olejek. Tylko muszę wziąć oliwę. Mamy oliwę i miskę tu będę miał. Tej oliwy wlejemy sobie tak z 100 ml. Zawsze to będzie więcej. Jeszcze. Opa. Dobra. Żeby było nas widać. I mamy kardamon. Pięknie pachnie tym kardamonem. Ostrożnie.
Mamy to. Jedna kropla naprawdę w zupełności wystarczy, a sami zobaczycie, jak będziecie u siebie w domu robić, że taka jedna kropelka naprawdę potrafi zdziałać w kuchni cuda, naprawdę. Bardzo lubię w Portofino pracować na olejkach, ponieważ nie muszę używać nie wiadomo ilu ziół. Wystarczy jedna kropla na kilogram jakiejkolwiek masy, dania i naprawdę fajnie, fajnie to później pachnie, bardzo intensywnie. Na pewno ma dużo bardziej intensywny zapach taka potrawa, niż jakbym miał dodawać zwykłe świeże zioła, ponieważ ze świeżymi ziołami jest tak, że zanim one z tych swoich listków wypuszczą cały smak, no to to musi troszeczkę potrwać. Dlatego na przykład zupy gotuję w restauracji u siebie dzień wcześniej, że na następny dzień podczas wydawania ja już wiem na 100%, że to danie smakuje tak, jak powinno. Z olejkami nie mam takiego problemu. Olejki mogę nawet podawać w trakcie produkcji i 5 minut przed wydaniem potrawy, a ona będzie tak samo fajnie smakowała jak na przykład za dzień, za dwa. Także to jest ogromny plus tych olejków, jeżeli chodzi o zastosowanie ich w kuchni. Przygotujemy sobie łyżkę, żeby mieć czym polewać. Dobrze. Teraz najważniejsze, jak to ułożyć, żeby to ładnie wyglądało na talerzu, żeby chciało się jeść. Ja sobie zrobię mniej więcej coś takiego. Ułożymy sobie miks sałat. Mniej więcej tak. Już mam swoją wizję na to. Ok. Zobaczymy, jak tam nasze kaczuszki. Jeszcze chwilę potrzebują. O, ta mała już się tutaj. Ok, dobra. Dobrze, tak jak wcześniej mówiłem, użyjemy też suszonego pomidora. Myślę, że będzie bardzo fajnie on się komponował z tym daniem. Ja lubię suszonego pomidora, dlatego sobie go nałożę dużo. Jak ktoś nie lubi suszonych pomidorów, to możecie użyć świeżego, na przykład koktajlowego. Można dać ogórka świeżego. To kto lubi. Mi akurat to danie bardzo podpasowało w ten sposób. Mam nadzieję, że i Wam będzie to smakować. Dobrze, kończymy nasze puree. Myślę, że to jest odpowiedni moment.
Żeby nasze purée z batatów uszlachetnić olejkiem Young Living. Gałka muszkatołowa, petarda. Też trzeba uważać na dozowanie. Wolałbym tego nie zepsuć, dlatego sobie odmierzę na łyżeczkę. Damy na razie jedną. Moi szefowie mnie uczyli, lepiej dać mniej, a później dołożyć, niż kombinować później, jak się da za dużo. Teraz sobie to wymieszamy. Już czuć i mi się wydaje, że na tą ilość ta jedna kropla to jest dobra ilość. Tak, zdecydowanie tak. Wezmę sobie czystą łyżkę, spróbujemy jeszcze. I tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o purée, teraz możemy sobie je jeszcze doprawić. Mi osobiście tu brakuje zdecydowanie pieprzu. Jest słodziutkie, wiadomo jak to bataty, jest słodziutkie te purée, ale jeszcze bym troszeczkę dał soli. Nasze kaczuchy też trzeba już. Dobra. Kaczuchy wyglądają naprawdę fajnie. Później Wam pokażę. Kończymy nasze purée. Doprawione. Jest super. Jest naprawdę petarda. Jak to mówią, sztos. Dobrze, nakładamy. Tak jak mówiłem, każdy ma swoją wizję na ten talerz. Więc ja troszeczkę tutaj się pobawię.
Dobra, wstępnie coś tu już zaczyna wyglądać na tym talerzu. Zaczyna być fajnie. Przygotujemy sobie do dekoracji trochę tymianku. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało z tym, ładnie się będzie komponowało. Talerz na chwilę na bok sobie odłożymy. Zioła tutaj będziemy mieli. Herbata. Herbata na jesień, petarda. Naprawdę polecam, spróbujcie sobie delikatnie na dzbanek dać herbaty tego olejku trawa cytrynowa. Myślę, że pomarańcza, cytryna świeża, goździk, to są takie fajne przyprawy teraz na jesień, takie dosyć mocno kojarzące się z jesienią. Więc serdecznie polecam, jak goście przychodzą, wtedy całe mieszkanie też pachnie takimi korzennymi przyprawami, no i oczywiście naszą trawą cytrynową, kuchnia cała wypełniona tym zapachem. Petarda. No dobrze. Kaczki chyba są gotowe do lotu. A na pewno. Z konfitowaniem jest też taki plus, że mięso, tak jak kaczka, czyli dziczyzna, jest zazwyczaj mięsem twardym. Natomiast poprzez konfitowanie jest bardzo delikatne to mięso. One wręcz kruszy się na widelcu. I to myślę, że to jest bardzo, bardzo duży plus takiego gotowania. Jeżeli nawet ktoś nie ma takiego talentu do gotowania, to konfitowanie zawsze mu wyjdzie. To jest taki czarny koń zawodu. Nasz największy kawałek jeszcze potrzebuje trochę czasu. I w sumie tu mam bardzo ładną pierś.
Nie, ta jest ładniejsza. Najładniejszy kawałek dla żony. Przygotujemy ładny talerzyk. Myślę tak, sałatę jeszcze nie będziemy oliwą polewać. Tu mamy wszystko przygotowane. Wstępnie talerz wygląda w ten sposób. I tu na sałacie sobie ładnie ułożymy pierś z kaczki. Tak to możecie już sobie mniej więcej wyobrazić. Dobra. Powiem Wam, ja już się nie mogę doczekać. Wyłączymy sobie. Teraz tak, jak dla mnie najlepiej nie kłaść jej w całości, tylko sobie ją delikatnie pokroić na grube, ładne plastry i rozłożyć sobie na tej sałacie, żeby to jakoś ładnie, ładnie wyglądało, żeby te danie, tak jak już wcześniej mówiłem, wspominałem, cieszyło też oko, zanim zaczniemy jeść. Przede wszystkim przy takiej kaczce, jak ona ma takie delikatne mięso, myślę, że jest potrzebny ostry nóż, żeby nam się to wszystko nie rozwalało. Dobrze. Słuchajcie. Opa. Myślę, że to będzie naprawdę coś fajnego. Kaczka sama w sobie jest naprawdę uwielbiam. Okej. Dobra. Mamy to. Sałatę mamy. I nie zapominamy o naszym oleju. To pachnie niesamowicie. Aż jestem zaciekawiony, jak to będzie smakowało, bo to nie jest tak, że to danie już kiedyś robiłem. Robię je pierwszy raz z Wami tutaj. Oliwa extra virgin z pierwszego tłoczenia na zimno. Elegancko będzie tutaj pasowało. Opa. To mamy.
Dobra, myślę, że na tym byśmy skończyli. Pokażę Wam, jak to wygląda. Konfitowana kaczka na sałacie z suszonymi pomidorami, z purée z batatów. Olejków, jakich użyłem, kardamon do oliwy, żeby polać danie na sam koniec i gałkę muszkatołową do naszego purée. Życzę Wam smacznego i udanego gotowania z olejkami Young Living.
Dzięki, Artur. Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że teraz mnie widać. Gdyby mi tylko ktoś dał informację na czacie, że rzeczywiście mnie teraz już widać, to byłabym Wam bardzo wdzięczna. No Artur, muszę powiedzieć, że ma niesamowitą wiedzę, jeżeli chodzi... Okej, jest okej, super. Ma przede wszystkim niesamowitą wiedzę, jeżeli chodzi o gotowanie. Artur jest właścicielem restauracji Portofino w Poznaniu, więc wszystkie osoby, które gdzieś będą przez Poznań przyjeżdżać, to Portofino jest punktem obowiązkowym. I ja, która nie jem mięsa, naprawdę aż na tą kaczkę po prostu <laughs> miałam ochotę, żeby sama ją zrobić. Kochani,